Siemka człowieki, ja jestem Loczek, a ze mną jest... Mak Maxer, Maker.
Master? Mm, siemanko.
Uderzył nas potwór, mieliśmy pokazać e, kombosy, ale...
No. No i pierwszy potwór za nami.
No, niestety za dużo nie wiedzie. Dobrze. Klikając Escape włącza nam się swobodne poruszanie myszką po ekranie, dzięki temu możemy zobaczyć wszystkie interfejsy. Tu macie charakter, um, interfejs smoków własnych, backpack, skille, wszystko macie tutaj. O, i przy okazji w nawiasach macie skróty klawiszowe. W lewym górnym rogu widzimy miniaturkę naszej postaci, pod wszystkimi paskami level, a nad, i, i herb danej postaci, a nad wszystkimi paskami widzimy nasz nick. Czerwony pasek to jest pasek życia. O, niebieski pasek, pasek magii. Osobiście ja, ja go używam. Nie wiem, do czego jest żółty. To jest, nie wiem, to jest coś w rodzaju...
Żół, żółty też nie, w każdym razie zielony to jest wytrzymałość.
Tak, zielone jest coś w rodzaju, że jak kliknąć, klikniemy dwa razy W szybko, to one się nam traci. I wtedy biegamy szybciej i... A żółty może będzie rodzaj jakiejś energii, którą będzie używał Ranger albo coś takiego, nie? Możliwe.
Moż, no możliwe, nie wiadomo, nie wiem.
Jak widzicie, pod interfejsem postaci, pod miniaturką mamy miniaturkę smoka. Potem wam go przy, przyzwę, zobaczycie. W lewym górnym rogu wystarczy, że niekoniecznie najedziemy, że popatrzymy na potwora. On się nam podświetla na żółto, jeśli jest, powiedzmy, nastawiony do nas pasywnie, w sensie nie zaatakuje go, jeśli my go nie zaatakujemy, on nas też nie, a, a czerwone potwory, kiedy podświetlają się na czerwono, o, czekaj, zostaw, ja pokażę.
No tutaj taki przykład jest.
Zaraz ten potwór zaatakuje w nas sam, jak widzicie.
O, już rzuca kamień.
Klikając Shift, używając A albo D, robimy uniki, na wsadzie się poruszamy. Combo wykonujemy prawym, lewym i prawym przyciskiem myszy. I do komba i...
No słuchaj, no w zależności ile razy naciśniemy tam lewy przycisk myszy, to y, inna opcja będzie pod prawym.
Ta.
Inny atak.
Dokładnie, to, to, to zaraz wam pokażemy. O, tu zaprezentował szarże, nie szarże. Z prawej strony mamy skróty questów i dodatkowy pasek interfejsu skilli, czyli możemy tu dawać sobie dodatkowe skille.
No, albo potki.
Na, w prawym dolnym rogu mamy minimapę, channel. Na samym dole mamy poziom expa na niebiesko, a przez całą rozdzielczość monitora, przez całą rozdzielczość nie, przez cały ten dół monitora leci właśnie pasek, który trzeba zapełnić, aby zdobyć. Lewy dolny róg mamy także czat, pod czatem mamy ilość naszych pieniędzy i diamentów, szmaragdów, co to jest, nie wiesz za bardzo.
No to jest taka waluta premium, którą się chyba raczej kupuje w stronie.
Tak, to się kupuje za S M S-y, przesyłki i inne takie.
No, skille mamy, nie, nie wiem jak ty masz, ja mam dopasowane do broni, typu moja postać może używać y, talizmanu do magii i kosy. I te skille, które mam są automatycznie mogę używać tylko wtedy, kiedy mam wyekwipowaną kosę, a ty jak masz, masz jak...
To ja nie wiem, nie, ja mam po prostu skille na dole i one się tam odblokowują z levelem, to chyba są wszystkie obojętnie.
No, to, to, to każdemu tak, ale nie masz tak, że na przykład założysz topór, to nie możesz używać skilli.
Nie, nie, tak nie mam.
No, no to niektóre postacie tak mają. Tu mamy aurę. O, trzy, pod trójką też mamy aury, oczywiście każda postać ma aury, buffy, no i skille aktywne, pasywne, jak to jest. Yy, T dwa, yy, przycisk, ty miałeś łapanie smoka też pod szóstką od początku.
Nie, y, ja mam nad siódemką, ja mam więcej skilli chyba. No to musimy podejść do smoka tam albo z nim walczyć.
No, pod...
No jak ma tam jakąś, y, jakiś pasek już tam y, trochę z obrażeń mu zadaliśmy, to wciskamy siedem, to zaprezentuj.
No. Zaraz zaprezentuję, tylko skończę kombo opowiadać. Więc tak, ten skill to jest do łapania smoka. Smoki przynajmniej na tym levelu, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, możemy mieć maksymalnie dwa, minimalnie zero oczywiście. Są, jest pod skrótem klawiszowym P mamy interfejsy smoków. I na samym dole, jak widzicie, mamy miejsca. W sumie miejsc jest sześć, ja mam odblokowanych tylko dwa. Kliknąłem, odblokował się, jak widać, za trzydzieści pięć tych, tej waluty premium. Yy, yy, po lewej stronie naszego modelu smoka mamy jego ekwipunek, a po prawej statystyki, skille, których nie wiem jak ty ja jeszcze nie mogę używać, nie wiem jak to wytresować.
No też właśnie nie mogę.
Ale to pewnie się z czasem dowiemy.
No.
Yy, po lewej stronie, jakby w lewej części tego okienka na samym dole mamy summon, przyzwij smoka, ride, jeździ, yy, kompe... Mm, co to jest, Czesław, ta trzecia opcja?
Oj, nie mam pojęcia, to jest y, po porównanie chyba coś takiego.
Compare Dragon? Nie wiem. My nie mam... Możliwe, że jeśli... O, tak, mamy porównanie smoków, aczkolwiek mi nie porównuje, bo ja mam tylko jednego. Um. No, a, na sam... a ostatnia ta złamana karta to jest oczywiście, żebyśmy smoka jakby zwolnili, wypuścili. Więc to jest tak. Teraz nic nie rób, Grzesiu. Dobra. Teraz, jak widzicie, te dwa przyciski to nie są skille, tylko to są ataki, które zmieniają nam się w zależności od użycia. Zaraz zobaczycie. Kliknę teraz lewy przycisk myszy i mi się zmienia prawy, używając specjalnego ataku. Kliknę dwa razy lewy Raz, dwa. I także mi się zmienia. Podskakując dwa razy i, i raz, także mamy różne skille, które u mnie w zaraz, w, nie wiem w zasadzie czym się wziąłem. Poskaczę raz, użyję. Mam takie coś, poskaczę dwa razy, użyję.
No i im wyżej skoczysz po podwójnym skoku, więcej obrażeń zadaje.
O, prawdopodobnie tak. Skille. Mam skill pod Q. To jest skill atak, który też ma swoje rozwinięcie, jak widzieliście teraz te takie wirujące ostrza. Skill pod E można użyć kilka razy, użyję go raz i teraz moje następne ataki podrzucały przeciwnika. A o, a to jest już wykończenie E, a skill R to jest coś w rodzaju flasha, znaczy to flash po prostu, czyli szybkie przemieszczenie się w jedno miejsce. Jeśli zaatakuję przeciwnika, to się zmienia na y, skilla. O i R teraz mam skill o nazwie Blood. No, wszystkie skille zadają damage większy, w sensie im więcej combo wykonamy, tym, tym następny skill zastępujący poprzedni będzie zadawał więcej obrażeń, plus jeszcze jakieś dodatkowe efekty typu przyciąganie, podrzucanie i takie te. Um, aury, aury, buffy mamy oczywiście standardowo. Prawdopodobnie niektóre postacie mogą wspomagać inne swoimi aurami. <clears throat> O, i właśnie to było jakieś nowe, nowe, to mi się odblokowało na piętnastym levelu. To, co teraz widzieliście i nie mam pojęcia, co to jest. O, teraz pokażemy wam może łapanie smoka.
O, tutaj mamy właśnie smoki, to podejść do niego.
Okej. Smoku trzeba ubić, no, jak, jak najwięcej H P po prostu. Im więcej, tym lepiej, chociaż nie wiem, czy to ma wpływ na łapanie. Okej, myślę, że tyle wystarczy. I teraz używając szóstką i wsadem musimy zatrzymać te rączki trzymające znak smoka na tym środkowym kółeczku. F jeden, nie wiem w sumie co daje F jeden i X. O, udało mi się przejąć smoka, jak widzicie teraz w niego jeżdżę. Pod postacią pojawiło mi się drugie okienko drugiego smoka. Tego właśnie co teraz złapałem. To jest smok chodzący. Na razie wszystkie smoki mają ten skill, który widzicie tu. Działa on zawsze tak samo, czyli przyspiesza. Kolega ma tu pół latającego i...
No, tak szybuję ja po podwójnym naciśnięciu spacji. I mam jeszcze wodnego, na którym można nurkować i szybciej w wodzie się poruszać.
Tak. Smoki wodne to jedyne smoki, które nie znikają w kontakcie z wodą. Chodź, pokażemy im. Wejdź, wejdź ty to do wody.
No.
O, widzicie?
O.
Porusza się szybko. Kiedy ja wejdę do wody, to jest płytko. Ale mój smok ogólnie powinien zniknąć. O, chodź pokażemy na głębszą wodę. Tutaj.
Widzicie, pływa sobie swobodnie, jak daleko chce.
No mogę nurkować.
Nurkować właśnie. Nurkowanie też jest tak, że kiedy ja wypłynę na za głęboką wodę smokiem chodzącym, ten smok mi zniknął. Widzicie? Nurkujemy ten, e, trzymając... Jak nurkować? Aha, to jest za płytka woda. Nurkujemy po prostu kierując kamerę w dół. Sprawd- są potwory wodne, ale to jest dopiero beta, jeszcze ten system nie jest rozwinięty i woda, z tego co zauważyłem, ma najwięcej błędów chyba ze wszystkich form terenu. Nie?
No dokładnie, można płynąć wodospadem w górę.
Właśnie. Ale to są błędy mało istotne i naprawią to.
No to jeszcze do pełnej wersji na pewno poprawią.
To jest wersja dopiero beta, gdzie tam do pełnej wersji i pa patchy, które wychodzą długo, długo po finalnej wersji. Tu mamy jakiegoś takiego, kurczę, gremlina, nie wiem co to jest za bardzo. Zabijemy sobie go. Jak widzicie, walka jest płynna. Każdy, każde uderzenie jest obszarowe. W sensie, im, jeśli potwory są blisko nas, są w zasięgu uderzenia, każdym uderzeniem, nieważne czy skillem, czy podstawowym atakiem, zadajemy damage nie tylko jednemu potworkowi. No, jak tam cza- z czasem?
Dokładnie. No z czasem no jeszcze mamy półtorej minuty, gdzieś już jest ponad dziesięć minut. To powoli będziemy kończyć.
No, niestety. Jeszcze chwilę tam, pokażę ten, pozbędę się tego smoka. Niestety jeszcze nie mamy nieograniczonego jakby czasu w wypuszczaniu odcinków. Pokażę wam mojego smoka. To jest smok, póki co lepszego się nie da znaleźć. Różni się prawdopodobnie od smoka kolegi wyglądem, też jest yy, półlatający, szybujący. Na smoka wchodzimy przyciskiem Tab. No jak widzicie, mój smok ma ekwipunek. Te siodło, na którym siedzę i te na rączkach te kolce, to jest ekwipunek mojego smoka, yy, który prawdopodobnie przydaje się tylko i wyłącznie do walki, której jeszcze nie mam rozwiniętej. Kolega ma...
O, też sobie założyłem kolce.
Kolega, widzę, ma na tylnie nogi kolec i to jest właśnie ostatni element ekwipunku smoka. Smoki mają opancerzenie na tylnie łapy, przednie łapy i siodło. Smok szybujący, widzicie jak skacze i klikam, yy, klikając spację, czyli podskok, yy, smok szybuje. Jest to szybszy sposób schodzenia z gór, yy, z jakichś tam pagórków, coś tam, aczkolwiek nie myślę, że to przyspiesza yy, znacznie yy, transport o, w porównaniu do smoka lądowego. Prawdopodobnie szybsze są smoki latające. Yy, do zdobycia takiego smoka jeszcze pewnie daleka droga przed nami. Ja mam dopiero piętnasty, kolega ma dziewiąty level, więc Cienko. No. Z tego co zauważyłem, nie wiem, czy to zauważyłeś? Yy, potwory tu nie widać jeszcze, ale na moim levelu, na dalszych potworach, potwory mają, nie wiem jak to powiedzieć, łańcuch pokarmowy. Zauważyłeś to?
Y, tak, zauważyłem, że na przykład y, tam na ekspansji, to jest chyba ekspansja, y, w- golemy walczą ze smokami.
Dokładnie, te potworki, te o, co właśnie tu widzicie, podświetla się na czerwono. Ten potwór zabija smoki. I nie jest tak, że jest model smoka typu N P C i on tam zabija go cały czas, tylko potwo-, potwory normalnie z potworami się biją. U mnie, na normalnej mapce, wszystkie potwory się nawzajem zabijają. Jak widzicie, sprytnie to jest zrobione. Te żuczki można znaleźć tylko przy drzewach. Z czego można, można wnioskować, że to są s-, te potworki roślinożerne. Yy, te potworki były zabijane przez takie złe smoki, powiedzmy skorumpowane, które są związane z fabułą. Także strasznie fajny jest ten łańcuch pokarmowy. Ciekawa rzecz, nie spotkałem się w innej grze M M O R P G z takim czymś.
No, może nawet pokazać, jak walczą. Tylko, no, tylko gdzie jest ta ekspansja?
O! Tu. A nie, myślałem, że tu smok atakuje innego. Tu widzicie, atakuje mnie smok wodny, który nie, nie zrobi mi za wiele. Potworki też mają co jakiś tam cios, umiejętności pasywne tego ciosu, czyli zazwyczaj jest to przewalenie waszej postaci, czyli wasza postać może poruszać się i atakować dopiero po wstaniu. Taki stan, stun, stan chyba. No, także myślę, że się będziemy już zbierać, bo czasu mało.
No.
Render wszystko przed nami. Wszystko macie w jakości siedemset dwadzieścia p, także myślę, nie jest źle. No.
No.
Komentujcie, subskrybujcie, zapraszamy do dalszych odcinków naszych przygód z tej i pewnie pojawią się jeszcze inne gry. Trzymcie się, ludziska.
No, na razie.